Witam wszystkich serdecznie. Znowu kosimy sieci. Przypominam, dobra wiadomość. Aleksandra Malcewska jest reprezentantką Polski. Kosztowało nas to 6000 euro dla Rosyjskiej Federacji i 2000 euro dla Międzynarodowej Federacji Szachowej. To grosze. Myślę, że nasz premier wysupła tę kwotę. A już podejrzewam, że już jest zapłacona. Czekamy teraz na Alinę Kaszlińską, Katarzynę Kowalewską i kilka innych dobrych zawodniczek, które powinny grać w reprezentacji Polski. A tymczasem <clears throat> musimy kosić w sieci, bo kosimy na bieżąco. I tu widzowie się dopominają, proszę bardzo. Przeciwnik młody, zdolny. Budujemy domek w stylu tak jak Magnus Carlsen się od nas nauczył. I tu chcę zagrać, wyraźnie chcę zagrać E5. Wyraźnie chcę zagrać E5, my na to nie pozwalamy. I niespodziewanie dla całego świata gramy obronę Grünfelda z tempem więcej. Obronę Grünfelda E6. No w obronie Grünfelda też biały gra E3 odwróconymi kolorami. Odwróconymi kolorami. Jak ktoś stanie na głowie, to zobaczy obronę Grünfelda. I C4. Te ruchy musieliśmy zrobić. I tu no Caruana nawet tak czarnymi grał w zeszłym roku na Czerwonej Polanie. No ale to Caruana. To Caruana. On jego stać na takie hucpy. A tu, proszę, goniec D6. To nie jest dobre pole dla gońca. On tu się czuje nieszczęśliwie. On zasłania potencjalnego izolowanego piona. A jak zasłania, to my go odsłaniamy. To można było wybić. Można było wybić, można zagrać koniec C3. Bicia na C4 dalej się nie boimy. Roszada. No i teraz musimy wybić. Teraz zmiana debiutu. Kto tu mi debiut zmienił? No kochani. Teraz mamy D33. Ja zmienię debiut. Katalońską to ona może była, ale mamy Obronę Tarrascha. Atak Schlechtera Rubinsteina. I tu wybieramy, znaczy, no tak, wybieramy wariant, plan Wojtkiewicza Ullmana. Oczywiście lepszym szachistą był Ullman, ale i Wojtkiewicz Aleksander miał duży wkład. Tym bardziej, że pochodził z Rygi, nasz wybitny szachista, który też zasilił polską reprezentację a był przecież wychowankiem, znaczy wychowankiem, no, współpracownikiem jakby w pewnym sensie, no ale i takim wychowankiem, bo się dużo uczył, dużo lgnął. Uczył się od Michała Nehemiasza Tala. No, nauczył się też niektórych rzeczy, które skróciły mu życie i żył krócej niż Tal, ale co se pożył, to pożył. I kolejna figura stoi źle. No debiutu nie można grać bezmyślnie. Goniec powinien stać na E6, bronić izolowanego piona. A my spokojnie goniec B2, czekamy, co z tego będzie. Oj, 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 już możemy wybić na C5, ale jeszcze chytre, chytre, chytre O. I kolejny niepotrzebny ruch A6. Kolejny niepotrzebny ruch A6. Kombinujemy jak kaczoreczek w sieci. Czas start, a kaczoreczek zasłużony łyk porannej kawy, chociaż już 10 się zbliża. Z miodem. Z miodem. Z padziowym. No niektórzy tu zalecają, żeby zagrać skoczek A4. Taki nieforsowny wariant podają, że to można było tego piona wziąć. Tylko po co tego piona brać w taki oto sposób, jakiego los jest przesądzony? To znaczy nie tego, tego na D5. I tu gramy na blokadę czarnych pól. Gramy na blokadę, na zablokowanie czarnych pól. Nawet jak się goniec cofnął na A7, to mu nie pomaga. No, na D6 nie bardzo mógłby zasłonił piona. I proszę bardzo, koniec napad na dwóch.
I ponieważ grozimy zrobić izolowaną parę pionków, przeciwnik powinien zbić, no ale jakby zbił, byśmy odbili, jakby zbił, byśmy odbili. Znowu tu grożą widełki, znowu tu wisi pion. Pozycja jest strategicznie ciężka. Izolowany pion, jedyna lekka figura dobra to ten koniś. Dlatego nasz dzielny przeciwnik odszedł gońcem na G6. No teraz to już prościutko. Przechodzimy do izolowanej pary pionów i uwaga, znowu trzeba te pola zablokować. No to blokujemy. Blokujemy. Przeciwnik łaski nie robi, no może odejść gońcem, ale wejdziemy konikiem, będziemy tańczyć. Bez czarnopolowych gońców nie grozimy matem na G7, więc w tym szaleństwie była metoda. No tu groziły widełki. Blokujemy. Jak się wymieni, jakby po skoczek D7 byśmy natychmiast wymienili i mamy kompletnie wygraną. Tańczylibyśmy figurami na tych polach. Tu pionek poszedł oczywiście do przodu, abyśmy atakowali tych i tych. Tu poszło łatwiej. Przeciwnik zostawił piona. My go oczywiście nie bijemy. Nie ma potrzeby. Podciągamy wieżyczkę. Znowu ten pion wisi. I proszę bardzo, kombinujemy jak kaczoreczek. Czekaliśmy na ten ruch. Ach, ta kawa. Co za uczucie. Czekaliśmy na ten ruch. Czas się skończył. No i robimy proste widełki. Tu pokazuję. Dawidku, patrz. Krzysiu. Odszedł. Pozycja jest wygrana, ale przeciwnika trzeba jeszcze dobić. To robimy napad tu, tu. Tu zrobiliśmy napad, tu zrobiliśmy napad i niespodziewanie tu. Bierzemy drugiego, znaczy drugiego. Mamy jakoś piona więcej. I ostatni raz kombinujemy.
No i bijemy. Przeciwnik zbił. Już nie zdążyliśmy zbić na D5, bo poddał, doliczył, że mamy jakoś i dwa piony więcej. Taką miniaturkę czyściutką wygraliśmy. Ale co w partii było? Atak Schlechtera Rubinsteina. Transformacja debiutowa. Transformacja typowej pozycji izolowanym pionem w pozycję z izolowanym parą pionków. Z izolowaną parą pionków, tak mówimy po polsku.